Ale to tak się
Ależ pechowe podanie i strata. Wysoki pressing się sprawdził.
Po prostu
Zdołali przejąć piłkę w środkowej części boiska. Przejęli piłkę, popatrzmy.
scenę i wtedy
I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu. Thomas Müller. Lewandowski. Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
Może teraz zrywa się doping kibiców. Wiedzą, że to jedna z ostatnich szans na wyrównanie.
To może być wyrównanie. Zdjął mu praktycznie piłkę z nogi. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
Coś niebieskiego.
Kingsley Coman. Alessio Romagnoli.
Trololro.
Musacchio.
Trollol.
Powtórki będą takie, nie?
Wrzucać z autu będzie zawodnik Milanu.
Łukasz, łap tą piłkę. Nie ty, bramka.
Alessio Romagnoli. No i kolejne jego dobre podanie.
A nie hating,
Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Kimmich. Gnabry. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Dobrze, uwolnił się spod opieki.
Boi się, ale nie
Kimmich! Piłka opuściła boisko i za chwilę wznowi bramkarz.
Czy jakąś inną grę.
Kibice A C Milanu z dumą obnoszą swoje czerwono-czarne barwy. Widać, jak bardzo zależy im na klubie.
Dokładnie tak. Widziałem też wielokrotnie, jak wspaniale dopingują swoją drużynę. Aż ciarki chodziły po plecach.
Robert Lewandowski, Gnabry. Może dobić rywala? Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Ostatnie sto osiemdziesiąt sekund przed nami.
Leć tam piłkę.
Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki.
Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Wy.
Faul zauważył, ale uznał, że przywilej korzyści będzie bardziej zgodny z duchem gry.
Koniec rundy. Nic.
No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Zawodnicy Bayernu teraz są przy piłce.
Za to, że zabierasz piłkę Jabersa.
Robert Lewandowski. Już tylko sześćdziesiąt sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry. Próbował, ale nie udało się.
Masz bramkarz.
Tak, i sędzia kończy dzisiejsze zawody. Odnotujmy.
No i nie powinno. No.
Dobra pozycja do oddania strzału. Widać, że atak pozycji... Thiago Alcantara! Rzut rożny dla Bayernu. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Dobrze teraz bramkarz. Coman. Kingsley Coman!
Trafił na ślepo.
Gol! No i mamy jeden do zera.
Nic nie widział. Tutaj trafił na ślepo, więc to pokczam kolego.
Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni... Ależ brutalny atak. Sędzia powinien sięgnąć po czerwoną kartkę. No nie, no znowu to samo. I czerwona kartka.
Zostaw suba, lajka i, i, i widzimy się razem.